Halo, halo, czas odkryć Jezioro Szkoderskie, oczywiście z Hvala, bo tylko u nas wycieczka premium, na której możecie zwiedzić Jezioro Szkoderskie, pływając tradycyjnymi drewnianymi łódkami, oczywiście ze słomianym daszkiem, gdzie każdy musi mieć pamiątkowe zdjęcie. W tak małej, kameralnej grupie płyniemy przez najpiękniejsze fragmenty Jeziora Szkoderskiego w poszukiwaniu oczywiście ptaków. Jak będziecie mieli szczęście, to spotkamy pelikana. Ale halo, halo, to dopiero pierwszy punkt naszej wycieczki. Po rejsie jedziemy do bardzo wyjątkowej winnicy, gdzie nasi serdeczni gospodarze Iwo i Lena przygotowują nam prawdziwą ucztę. Na naszych wycieczkach zawsze dbamy o małych podróżników i tutaj znajdzie się kącik, gdzie mogą się zająć dzieci, a w tym czasie rodzice mogą popróbować wina. Pierwsza wycieczka, jaką stworzyliśmy w Czarnogórze, nadal jest bardzo wyjątkowa. Z wyjątkowymi ludźmi w wyjątkowych miejscach, tam gdzie nie dojeżdżają wielkie autokary. Nie czekajcie z rezerwacjami, bo na łódce mamy tylko dwanaście miejsc. Napiszcie w komentarzu jezioro, a wyślemy Wam formularz rezerwacyjny. I pamiętajcie, jak Czarnogóra, to tylko z Hvala.